Z okazji świąt Narodzenia Pańskiego pragnę złożyć naszym drogim Sybirakom najserdeczniejsze życzenia. Niech świąteczny czas przyniesie Państwu wiele radości i jak najmniej trosk. Niech każdemu pozwoli cieszyć się rodzinnym ciepłem i miłością. A nadchodzący nowy rok 2023 niech pozwoli każdemu z Państwa zrealizować wszelkie plany i spełnić wszystkie marzenia. Wesołych świąt i do siego roku.
Proszę Państwa, jak co roku w tym świątecznym czasie z zespołem Muzeum Pamięci Sybiru przygotowujemy paczki naszym drogim Sybirakom. Dziękujemy za dotychczasowe zaufanie i obiecujemy, że dalej będziemy opowiadali o Państwa przeżyciach na Syberii, w Kazachstanie.